Felix nie potrafi jednego wejścia bez tekstów o matce. Pan Krewetka. Potrafię.
Nie wiem, co o tym sądzić. Chcę już zapomnieć o tym, co tu obejrzałem. I 8 lajków, wcześniej nie patrzyłem ile lajków. No słuchaj, to nie jest w ogóle hejt, bo ja na przykład mam tak z Grą o Tron, że chciałbym zapomnieć, co obejrzałem, żeby jeszcze raz to móc zobaczyć.
Niech on już nie jeździ na elimki. No przykro mi, kolego, ale jeszcze trochę pojeżdżę, jeszcze trochę ze mną się będziesz musiał pomęczyć. Wróbel Gaming, <laughs> tak jakby jeszcze się trochę ten... Może skup się na graniu, a nie kurwa komentowaniu. Jeżeli ci nie odpowiada...
Dolar, wytłumacz proszę, skąd ocena <laughs> 9 punktów dla Yachu w prelimkach. Kurdupel nie rzucił nic, kompletnie nic. No, Dolar się po prostu zna, tak? Jest doświadczonym sędzią, 5 razy był w finale WBW i myślę, że tutaj kłócić się z takim znawcą jak on, no to raczej nie przyswoi komu? Krystianowi 95.
Kurde, Q-KEY fajnie leci na free, ale mam z nim taki problem, że ciągle czegoś mi brakuje w tym jego free. On by sobie mógł jak mikser z głośnikiem po ulicy chodzić i freestylować, <laughs> ale na bitwach brakuje mu pazura chyba. Napisał. Nawet kurwa nie wiem, kim ty jesteś, nawet nie wiem, kto to napisał, nie mogę rozczytać. Człowieku, i ty będziesz mnie hejtował. Przyjedź sobie kurwa na bitwę, spróbuj się, jak to jest wyjść na scenę. W ogóle to jebać cię i tyle.
Boże, PEJTI to jest najbardziej wkurzająca osoba na całym WBW 2025. To chyba inne WBW oglądamy.
To ma być freestyle? Przecież to jest zwykłe pier, trzy kropki, olenie o Chopinie. Pierdolenie o Chopinie bardzo polecam. Dzisiaj jest 20 października, notabene moje urodziny i dziś jest finał konkursu chopinowskiego, więc jeśli ktoś rzeczywiście nie lubi oglądać bitew freestyle'owych w dużym 2025 roku, to ja bardzo polecam, żeby sobie włączył finał takiego konkursu chopinowskiego. Bardzo ładnie grają na tych klawiszach biało-czarnych.
A, mogę jeszcze raz przeczytać?
Najlepsze jest to, jak wymyślają nieistniejące słowo, by się rymowało na końcu. Jurgen Klops 9954. Tak, ponieważ Szymon Pukało wymyślał nowe słowa, również starałem się to robić.
Jeżeli takie coś jak Bartek znalazło się w finale, <laughs> a później też się znalazłem, i ludzie jeszcze to coś propsują, to ja już jestem za stary na freestyle. Jak to jest finał WBW, to już mi styka tego gówna, zjeżdżam na pit stop. No słuchaj, nie wiem, co mam ci powiedzieć, nie? Znalazłem się w finale, bo wygrałem 3 walki wcześniej, wyszedłem z eliminacji, które były całe napisane wcześniej. No tak to jest już na freestylu, nie? Jakby jeżeli ja na napisanych elimkach i na moim słabym freestylu dochodzę do finału, to jaka reszta musiała być? No to nie jest moja wina, że ja tam się znalazłem, nie ja o tym decyduję.
Ach, kurde, wiesz co, bo to jest strasznie takie... Czekaj.
Czy to była najgłupsza walka roku? Na pewno zasługuje na tę nominację. Pan Karol 8583. Tak.
Scenie, uczulenie, pierdolenie plus napisane wersy.
No tak, no bo rzeczywiście nie wiem, w 3 sekundy jestem w stanie wymyślić idealny, niedokładny rym, taki jak Quebo Fide na spontanie. Rzeczywiście tak robią raperzy przecież, że oni od linijki wymyślają super rymy i tak dalej. Wcale freestyle nie polega na tym, żeby to wszystko szło z głowy i żeby było spontaniczne, no.
W końcu PEJTI pokazał fajny poziom. DJ Top publika dopisała. Dzięki, no te elimki w Gdyni to chyba najlepsze moje w tym roku, a nawet na pewno.
Ale ten YACHU ma aurę. To jest hejt? Nie, nie, to jest props. Bardzo dziękuję, doceniam miłe słowa.
Bonazinho zaskakująco dobrze sobie z bitem poradził i ładnie pod temat, nawet jeżeli bez killerów. Jaskier też znalazł dla siebie konwencję, zresztą zwykle nie ma z tym problemu. Ale wiadomo, że za mało o ruchaniu panien, więc wiele ameb nie doceni po prostu solidnej nawijki obu zawodników. Dla mnie jednak Bonazinho wyraźnie lepiej tym razem, Jaskier chyba przeszedł na ksywce. Nie, kurwa, to była tragiczna walka w tym Szczecinie. To jest jedyna walka w tym roku, z której naprawdę jestem bardzo niezadowolony. To, że sobie poradziłem z bitem, to jest jedno, ale nic tam nie padło w tej walce, więc jeśli zobaczycie sobie na YouTubie walkę Bonazinho Jaskier, eliminację WBW Szczecin 2025, to jej nie włączajcie, bo ona nie jest tragiczna, ale ona jest w chuj średnia, więc ktoś tutaj ewidentnie po prostu nie zna się na freestylu, ale dziękuję.